5, 4, 3, 2, 1.
Witam Was, moi kochani kinomaniacy. Tym razem wylądowałem we Wrocławiu z powodu premiery pewnego filmu. Zaraz Wam na ten temat więcej opowiem.
W 1889 roku w Paryżu z okazji Wielkiej Wystawy Światowej zbudowano wieżę Eiffla, a miasto Breslau, czyli dzisiejszy Wrocław, poszedł za tym pomysłem i chcąc uczcić stulecie odezwy Fryderyka Wilhelma III i triumfu pod Lipskiem nad Napoleonem. Ale o nim za 2 tygodnie.
Wait!
I tak powstała niewiarygodna, nowatorska w skali światowej konstrukcja według jakże kontrowersyjnego wtedy projektu Maxa Berga. Koncepcja była absolutnym nowum, także z powodu wykorzystanego materiału, czyli żelbetu. Powstała Jahrhunderthalle, czyli hala stulecia, zwana w PRL-u halą ludową. W 1913 roku hala miała największą żelbetową kopułę na świecie, 65 metrów średnicy. Była większa niż rzymski Panteon. I w tej właśnie niezwykłej hali, hali stulecia we Wrocławiu, sławny reżyser Francis Lawrence nakręcił kolejne Igrzyska Śmierci, balladę ptaków i węży.
Point, then you duck away from Reaper.
Yeah.
Right?
Mr. Snow, after everything you've seen out there in the world,
Panem is speaking with one voice. Together.
What are the Hunger Games for?
Are you coming to the tree?
A więc wracamy do świata Panem. Reżyser postanowił pokazać światu początek sagi, oto 10. głodowe igrzyska i oto Snow, Coriolanus Snow, jeszcze młody i naiwny.
Welcome to the Capitol.
You look like you shouldn't be here.
I shouldn't, but I'm your mentor.
A rebel.
A oto ona, Lucy, dziewczyna z dystryktu 12, najbiedniejszego z biednych.
From District 12, Lucy Gray Baird.
As a mentor, Mr. Snow, your role is to turn these children into spectacles, not survivors.
Igrzyska Śmierci, ballada ptaków i węży. Już w ten piątek w kinach w Polsce i na całym świecie i w Kinomaniaku. Jestem bardzo ciekawy i na pewno idę. Are you? Are you? Are you coming to the cinema?
Are you coming to the tree? They strung up a man, they say, who murdered three. Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you, are you coming to the tree where dead man called out for his love to flee? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree.